Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z takim vlogiem, nie vlogiem, czekajcie jeszcze raz. Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z takim vlogiem, nie do końca vlogiem, ponieważ przychodzę do Was z trzema rzeczami, które dzisiaj będę jeść, bo mamy sobotę, kiedy to nagrywam. W zasadzie jestem cały dzień w domu, rzadko się zdarza taki weekend, więc pokażę Wam śniadanie, obiad i kolację, te trzy posiłki takie przykładowe, które mamy w rozpisanej naszej diecie. Myślę, że to dla Was będzie ciekawe. Też postaram się je Wam po prostu wrzucić tutaj gdzieś obok, jak będę Wam o nim mówiła, no to wrzucę zrzut ekranu z tego przepisu. No dzisiaj na śniadanie akurat mamy owsiankę, więc będę ją przygotowywała klasycznie jak jest, ponieważ ja z tymi owsiankami też jest tak, że ja czasem je robimy właśnie, zrobimy sobie teraz dzisiaj na ciepło, natomiast taką owsiankę też można zrobić po prostu na noc, tak? Można zalać płatki owsiane, czy zależy jakie tam są, mlekiem na noc i one nasiąkną, natomiast to nie będzie wtedy taka konsystencja bardzo kremowa. Więc będziemy dzisiaj mieć owsiankę na ciepło, chyba z malinami, ale nie sprawdzałam jeszcze. Ale wydaje mi się, że tak. Ja używam malin mrożonych, no bo wiecie, no po prostu łatwiej to przechowywać, no i są tańsze. Więc będę robić, słuchajcie, godzinę mamy przed 11, w pół do 11, więc tak naprawdę śniadanie zjemy gdzieś za pół godziny. Jestem jeszcze częściowo, wiecie, w takiej piżamie, nie piżamie, więc mamy dzisiaj spokojny poranek, coś cudowne, wspaniałe. Mogliśmy poleżeć sobie w łóżku, wiecie, tak odpocząć, więc cieszymy się tym dniem. Pogoda też nie jest jakaś ładna, bo jest zachmurzenie, no i wiecie jak to wygląda, ale jak będę robić owsiankę, to Wam wszystko pokażę. Pokażę Wam, no nie ma co pokazywać, jeśli chodzi o owsiankę, bo dodajesz płatki owsiane, dodajesz mleko, gotujesz to i w zasadzie dodajesz te składniki i jest, więc tu nie ma jakiejś filozofii, natomiast pokażę Wam ją. Ona nie będzie się prezentowała jakoś cudownie z racji, chociaż no nie będzie się prezentowała, bo będą mrożone maliny, więc one generalnie po prostu będą się rozpadać. Ale myślę, że będzie pysznie, więc zapraszam na owsiankę.
No i co, kochani, przychodzę do Was już następnego dnia, no bo po prostu nie miałam kiedy tego nagrać w ciągu tego dnia, ale mam swoją ściągę z tego dokładnie, co my tam jedliśmy. I powiem Wam, że mam już kilka wniosków a propos tej diety i wiem, co lepszego zrobimy sobie w lutym w związku z tą dietą. Bo przede wszystkim na przykład owsianka, jak owsianka była dobra, tak uważam, że wielkość tej owsianki była naprawdę duża, na zasadzie porównując moją porcję, a Rafała porcję, no to jest spora różnica. Ja bym zdecydowanie zmniejszyła na przykład ilość płatków owsianych, dodała więcej owoców, albo po prostu dodała skyr, na przykład coś bardziej wysokobiałkowego, z racji tego, że ta owsianka była głównie na mleku. I stwierdzam, że to jest coś na przykład, co ja wolałabym podrasować po swojemu, bo tak jak widzicie, będziecie widzieć zdjęcie, ona nie wygląda tak jak tutaj, nie wyglądała w ogóle jak na zdjęciu, więc no bądźmy szczerzy, no nie było opcji, żeby ona tak wyglądała. Ja sobie trochę zdaję z tego sprawę, natomiast no wiecie, gdzieś tam ta owsianka była dobra, ja się naprawdę nią najadłam, ale myślę, że moja porcja dla mnie była nawet ciut za duża, a Rafał swojej nie zjadł, po prostu. Nie zjadł jej całej, bo nie dał rady, no nie dał rady, to była naprawdę mega duża porcja, więc ja bym na przykład zmniejszyła ilość płatków, a nie wiem, dodała trochę orzechów, dodała właśnie skyr na przykład, coś bardziej wysokobiałkowego, mniej mleka. No wiecie, to są takie rzeczy, które ja bym poprzerabiała i właśnie takie mam wnioski po tych w ogóle, po tygodniu ponad. Więc no w zasadzie kiedy <laughs> to nagrywam, no to mija tydzień, więc wiecie, myślę, że są rzeczy, które wyszłyby lepiej, po prostu mogą wyjść lepiej, można zrobić lepiej i na razie mam takie wnioski. Natomiast są rzeczy, które są pyszne i one były po prostu w innych dniach. Co my mieliśmy na obiad? Na obiad mieliśmy potrawkę z soczewicy i słuchajcie, hit hitów, no bo Rafał jak usłyszał potrawkę z soczewicy, no mówi, no będzie niedobre, nie? Jakby wyszło pysznie. I to też od razu mówię, to nie są dania, które one wyglądają nie wiadomo jak. Ja je trochę też zrobiłam tak, że zamiast gotować ryż osobno, soczewicę osobno, ja po prostu zrobiłam warzywa, zalałam je bulionem i dodałam do tego ryż i soczewicę. Soczewicę w zasadzie dałam na jakieś 5 minut, żeby ona była jeszcze twarda, żeby, w sensie twarda, żeby ona była jeszcze taka, wiecie, żeby miała tą swoją konsystencję, żeby się nie rozpadła po prostu. No więc ja trochę zrobiłam to ciut inaczej, natomiast wyszło to myślę lepiej, bo dzięki temu ten ryż tak fajnie nasiąknął tym smakiem. Natomiast potrawka była przepyszna i przyznam Wam się, że zarówno na obiedzie i na kolacji nagrywałam porcję Rafała, ponieważ nie zdążył po prostu, nie jadł równo ze mną z racji tego, że coś tam robił, a ja już swoją zaczęłam i sobie przypomniałam nagle, kurczę, <laughs> miałam nagrać, pokazać Wam, jak to wygląda. Więc macie przebitki Rafała porcji.
Właśnie przy obiedzie i przy kolacji. I powiem Wam tak, jedne rzeczy są pyszne, inne mniej. Wiemy, że z tofu raczej jesteśmy bardziej na nie niż na tak. By tofu to chyba nie do końca jednak nasza bajka. Jest ok, ale to nie jest pierwsza rzecz, po którą my będziemy sięgać. No i z takich rzeczy mam wrażenie, że dużo, dużo fajnych przepisów zrobiliśmy. I ja już mam taki wniosek, że prawdopodobnie w lutym wezmę sobie, wygeneruję to, co mam, jakby na przyszły miesiąc dietę, ale przede wszystkim usiądę do niej i wiecie, i posprawdzam. Dokładnie posprawdzam wszystko, co i jak wyglądało. Z racji tego, że generalnie no, nie jest to jakieś wybitne, nie wszystkie te potrawy są wybitne, ja bym na przykład inaczej pewne rzeczy porobiła, więc na pewno coś tam poprzerabiamy, bo znam multum przepisów na dużo fajniejsze owsianki, które będą fajniejsze w smaku, więc generalnie takie mam do tego podejście, takie jest moje zdanie. Natomiast są przepyszne rzeczy, są takie rzeczy jak właśnie sałatki z burakiem, z cukinią, z twarożkiem. Przepyszne. Można się tym naprawdę zajadać, więc są przepisy, na które ja bym nie wpadła, a są genialne, więc na pewno będziemy z nich korzystać, ale myślę, że trochę to przerobię. Zdarzało się też, Wam powiem, że jak na razie zdarzyło nam się tak, że na przykład jednej kolacji nie zjedliśmy w ogóle, zjedliśmy, dokończyliśmy to, co mieliśmy na obiad, bo generalnie było po prostu tego tak dużo. I mnie Rafał dopytywał, wiecie, ej, na pewno zrobiłaś, jakby ważyłaś to? Ja mówię, no właśnie, dokładnie ważyłam. I no jest tego dużo. I z jednej strony jest super jeść dużo warzyw i to jest genialne, ale ogólnie te wielkości nas czasem przerażają. Na przykład wczoraj kiedy to oglądacie, w sumie to nie jest dzień po, tylko 2 dni po, ale dzień później właśnie po tym, co nagrywałam wam, jedliśmy obiad, który dojadaliśmy... Nie, dojadaliśmy następnego dnia, dojadaliśmy to, co zrobiliśmy dzień wcześniej na obiad, bo po prostu tego było tyle. To i co zostało na kolację i zostało na obiad, po prostu dojedliśmy na obiad w niedzielę. No niestety tak to wyglądało i no, nie zjedliśmy obiadu na przykład niedzielnego w niedzielę, no bo po prostu go nie zrobiliśmy, bo nie było sensu. Mieliśmy jeszcze jedzenie, które było pyszne z dnia poprzedniego, więc rozumiecie, jakby naprawdę te wielkości są spore i to duże. Przerastają nas troszeczkę, nasze możliwości, natomiast to jest z drugiej strony dobrze może, bo mieliśmy, nie wiem, chcieliśmy na przykład, Rafał miał straszną ochotę na tosty, więc siedliśmy, policzyliśmy kalorie, no w sumie patrząc na to, co zjadłeś, czego nie zjadłeś, no to 3 tosty sobie zjesz na kolację i masz jakby zaspokojony ten swój głód psychiczny, nie?
Bo po prostu chodziło za nim to. Natomiast no takie rzeczy są różne, różne takie smaczki. Ja co będę polecać, no to sprawdzać dokładnie te przepisy, takim, no wiecie, spojrzeć, czy to ma w ogóle sens, czy nie, czy to są smaki, które będą Wam pasować, czy nie. No bo różnie może z tym być, różnie może Wam się okazać, że po prostu coś nie pasuje. Na przykład już patrzę na niektóre przepisy i wiem, że jak widziałam szaszłyki, nie szaszłyki, tylko szaszłyki z tofu, no to generalnie wiedziałam, że ich pewnie nie zrobimy i okazało się, że nawet nie daliśmy rady spróbować, no bo zjedliśmy to, co mieliśmy na obiad. Więc te wielkości nas trochę przerażają. Też się właśnie zastanawiam, czy one nie są trochę jednak za duże. No nie wiem. Z drugiej strony większość tego wszystkiego to są wciąż warzywa i owoce, więc generalnie nie powinno. No ale wiecie, jak to jest. Zobaczymy, ponieważ no nie wiem. Powiem Wam szczerze, że nie wiem. Na pewno są takie rzeczy, że na przykład nie macie uwzględnionych, macie przyprawy, na przykład, nie wiem, bazylia suszona czy takie, ale na przykład pieprzu, pieprz też jest w niektórych, ale na przykład mówię to w kółko to samo, soli na przykład nie ma. Po prostu nie ma soli w tym wliczonej. Nie ma wliczonej, że wiecie, że doprawisz sobie tą solą. Nie ma wliczonej do owsianek na przykład słodzików jakichkolwiek, gdzie mi to jeszcze nie przeszkadza, bo ja rzadko słodzę, chociaż zdarza się właśnie, że jakimś słodzikiem sobie posłodzę, ale no Rafał na przykład chciałby, a tu się nie da. Więc wiecie, gdzieś tam to z tyłu głowy jest, trzeba to zmieniać, trzeba to trochę pomyśleć nad tym, co się dzieje. No i wiecie, no i po prostu coś z tym zrobić. I powiem wam, że jedliśmy kaszę, właśnie tą pomidorową kaszę gryczaną i ona była przepyszna, ale była bardzo sycąca. Ja bym zrobiła jedną połowę tej porcji, to bym zrobiła tej całej porcji połowę i dopiero wtedy z tego dzieliła na siebie i na Rafała, bo no generalnie jedliśmy to 2 dni. Ja to zjadłam na kolację, następnego dnia zjedliśmy to na obiad i jeszcze trochę podjadałam na kolację. Są takie placki jaglane, które już wiem, że są totalną porażką i szkoda, bo po prostu zmarnowaliśmy produkty, bo je wyrzuciliśmy, po prostu były niedobre. Jakby za dużo tego wszystkiego i wyglądało to, no nie, to ani nie wyglądało, ani nie było jakieś dobre, wiecie o co chodzi. No po prostu szału nie było, wręcz przeciwnie. Dałam sody tyle, dałam mniej sody niż powinna w tym przepisie i tak jedyne co było czuć to sodę oczyszczoną. Placki jakieś nie wyrosły, więc wiecie, no generalnie porażka. Więc są takie rzeczy, które są git, są takie rzeczy, które są mniej. Natomiast w ogólnym jak na razie rozrachunku jest to na plus, tylko trzeba po prostu przejrzeć to. My tego nie zrobiliśmy, bo się spieszyliśmy, chcieliśmy to zrobić na szybko, wiecie o co chodzi. No i teraz gdzieś tam się zastanawiamy, Ale warto sobie rozpisywać pewne rzeczy i ja tak planuję po prostu usiąść i porozpisywać sobie rzeczy, wmanewrować też rzeczy, na które będziemy mieli ochotę, bo na przykład będzie, nie wiem, już <laughs> rozmawialiśmy, że zjedlibyśmy na przykład, że Rafał miałby ochotę na kebaba na przykład, no coś takiego, nie? Więc trzeba to sobie wmanewrować i tyle. I gdzieś tam wpiąć w tą naszą dietę, ale ogólny rozrachunek jest git. Jak jesteście ciekawi więcej i większej ilości przepisów, no to dawajcie śmiało znać. Ja w tych przepisów też nie pokazywałam wam, jak, co tam dokładnie, jak to robię, bo to generalnie wygląda większość tych przepisów tak, że dodajesz po kolei te wszystkie składniki, zalewasz czymś lub nie, smażysz i tak dalej i już jest. Więc te przepisy są banalne, naprawdę banalne i często piszę Ci wszystko krok po kroku właśnie w tych tutaj, co widzieliście, więc nie ma sensu. No, ale tak jak mówię, no jest to ciekawe, natomiast na pewno wprowadzę swoje zmiany. Jeżeli Wam się podobał ten taki film, jeżeli w ogóle Wam się podobał ten film, no to zostawcie łapkę w górę, zapraszam Was do subskrybowania kanału, żeby zostać na bieżąco z nami, więc zapraszam, tu, kliknij ten przycisk, proszę, proszę, proszę. Zapraszam na Instagrama, na TikToka. Mam nadzieję, że zostawicie po sobie jakiś ślad właśnie. No i dajcie znać, czy zjedlibyście w ogóle to, co widzieliście. Bo tak na pierwszy rzut oka, jak tak sobie na to patrzę, no to w sumie no nie wygląda to jakoś wybitnie, nie? Więc dajcie znać, bo ja jestem ciekawa. No i co, kochani, widzimy się w następnym filmiku. Pa!